To Amadeusz Ferrari chciał kupić projekt GOATS, a obecnie realizuje transmisję z Sandrą od Denisa, której się oświadczył. Kolejna osoba przeprasza Krzysztofa Gonciarza. Ostatnie pokolenie ma problem. Rafał Trzaskowski odwołał zaplanowane z nimi spotkanie. Natsu opublikowała komentarz, który odbiorcy odebrali jako rozstanie z Marcinem Dubielem. Federację Fame i Prime z ogłoszeniami, a Don Kasjo zdradził, ile zarobił za swoje pierwsze starcie. Zacznijmy na początku od chyba najbardziej dziwnej rzeczy, czyli Amadeusz Ferrari postanowił oświadczyć się Sandrze od Denisa. W teorii informacja o wspólnych transmisjach Amadiego i Sandry jest dość szeroka, można by ją mocno komentować i tak naprawdę również cytować. Jednak patrząc na fakt, że kompletnie już odeszło to od postaci Denisa, a mamy do czynienia po prostu z działaniami chyba marketingowymi, to potraktujmy to krótko i w ramach informacji oraz uzupełnienia. No i w takim mocnym skrócie to Sandra od Denisa udała się prawdopodobnie na Maltę do Amadeusza. Ich wspólne transmisje opierają się na promowaniu linków polecających do kasy na Amadiego oraz zawartości za płatną subskrypcją Sandry. Sytuacja zdobywa zasięgi, bo chociażby Amadeusz postanowił się oświadczyć partnerce Denisa, a ta oświadczyny przyjęła.
Czy wyjdziesz za mnie?
Bez kitu?
Tak.
No.
Ja ciebie też, ja ciebie też. Ale mam pytanie.
Jakie?
Rezygnujesz dla mnie ze swoich klientów?
A będziesz śpiewał?
Po prostu wszystko oparte na konwencji budowania zainteresowania, na kontrowersji i odważnych transmisjach. Na ile ostatecznie jest to dobry ruch, zobaczymy. Obecnie mimo wszystko to Denis chyba najbardziej traci wizerunkowo, ale ten podchodzi do tego, informując, że hejt go nie rusza, a wypowiedzi z przeszłości Bad Boya skłaniają się ku stwierdzeniu, że jego sytuacja finansowa jest coraz lepsza z każdym jego ruchem w internecie. No i jeśli chodzi o te ich wspólne transmisje, to na chwilę obecną bazuje to bardziej właśnie na takim marketingu i promowaniu swoich linków, więc na tym zakończmy. Natomiast pozostając w temacie ostatnich ruchów Amadeusza, to Sylwester Wardęga zdradził, że nie zgodził się na sprzedaż Goatsów właśnie Ferrariemu. W poprzednim tygodniu mogliśmy usłyszeć o spotkaniu Sylwestra i Wojtka Goli, a następnie telefon od Arka Tańculi w czasie podcastu Szalony Tańcula do Wojtka, który stwierdził, że jest możliwość sprzedaży projektu Goats jako spółki i znalazł się nawet na to zainteresowany, jednak nie dowiedzieliśmy się wtedy, o kogo chodzi.
I po prostu w każdej chwili jest w stanie to kupić.
Okej.
Więc ja powiedziałem to Sylwestrowi, przedstawiłem, jak wygląda sytuacja. No ale w tej chwili Sylwester gdzieś tam powiedział, że ta osoba może nie do końca umieć to dobrze poprowadzić.
No i wczoraj w czasie transmisji Sylwester zdecydował się odnieść do tych słów oraz zdradzić, że projekt chciał kupić właśnie Amadeusz Ferrari.
Dostaliśmy ofertę w Goats, wykupienia Goats, ale że ja się nie zgodziłem, nie? Wojtek tak opowiadał u Szalonego. I jest to prawda. Amadeusz Ferrari zaproponował ponad 200 tysięcy złotych za kupno Goats, ale ja się nie zgodziłem, mimo że z Goatsami nic na razie nie jest robione i nawet nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie robione.
Sylwester następnie sprecyzował, że oferta miała wynosić 250 tysięcy złotych, natomiast jego brak zgody na sprzedaż projektu Amadeuszowi miał wynikać z faktu, że kanał był budowany również w oparciu o jego zasięgi i jego odbiorców, którzy nadal są tam subskrybentami.
I nagle dostałby to Amadeusz Ferrari, który by tam reklamował kasyno. I że u Trumana będzie o 16 coś, nie? A nic nie będzie u Trumana o 16. I Postanowiłem, że pierdolić te pieniądze, że Amadeusz nie zasługuje po prostu na te... Bo tam jakieś zasięgi dalej są. Tak Wojtkowi właśnie powiedziałem na spotkaniu, że uważam, że on będzie reklamował kasyna tam, albo jakieś matematyczne kupony i jebać to. Że to nie jest warte.
Następnie usłyszeliśmy, że Sylwester Amadeusza kiedyś naprawdę lubił, ale idzie on obecnie w dziwnym kierunku związanym z kasami, matematycznymi kuponami i stwierdził, że nie wie, na ile kasy płacą, ale wszystko jest dziwne oraz zaznaczył, że nie wie, dlaczego wybrał Amadeusz taką drogę, ponieważ mógł zrobić dużą karierę i wzbudzał naprawdę wiele emocji i zainteresowania.
Ale z drugiej strony, jeżeli im zależy tylko na robieniu siana, no to te kasyna chyba dużo płacą, więc oni sobie tam wyjeżdżają i działają, nie? A na koniec, kto pewnie będzie o tym pamiętał? Na
Z innych ciekawych informacji to Sylwester miał otrzymać pismo z sądu, bardziej potem sprecyzowane jako wniosek, żeby został usunięty jeden z jego filmów. Nie jest to jednak materiał o Fame sprzed kilku miesięcy, tylko wrześniowy dotyczący bardziej Boxdela.
przykład dostałem ostatnio pismo z sądu, że mam usunąć film Echo Pandory Olbrzym, ten o Boxdelu, bo Pasternak jest smutny, tak mniej więcej coś takiego, nie? Że jakiś wniosek, żeby sąd zarządził, żeby został usunięty.
Następnie ponownie jak w przeszłości przekazał, że myśli o zakończeniu tworzenia komentarzy, ponieważ sam w sobie format miał stracić sens, a podkreślił, że nigdy nie robił takiego formatu dla samych pieniędzy, tylko cytując, z jakiegoś poczucia misji to komentary, żeby ludzie się dowiadywali o przekrętach influencerów i tak dalej. Dowiedzieliśmy się również, że możliwe, iż przygotuje jeszcze 2-3 ostatnie materiały i musi zmienić content.
Zadbany, pozwany będzie coś nowego. No też właśnie w tym piśmie, co dostałem, to pani adwokat Fejmu się skarży, że warto nadmienić, że oskarżony założył kanał Zadbany Pozwany, gdzie wyśmiewa pozew mój. <laughs> Takie coś też dostałem. <laughs> Więc nie wiem, może sąd mi zakaże tego kanału, nie mam pojęcia.
Pojawiły się spekulacje odnośnie końca związku Marcina Dubiela i Natsu. Na samym początku zaznaczę, że trzeba tego newsa traktować z dystansem, ponieważ jedyne, na czym opieramy się, to jeden komentarz Natsu, który wskazuje na rozstanie, ale być może ma przekazywać ogólne stanowisko do pytań o życie prywatne. Mimo wszystko Natsu, pisząc ten komentarz i działając od lat w internecie, z pewnością zdawała sobie sprawę, że wywoła spekulacje i wyciąganie wniosków. No i wczoraj na Instagramie Natsu pojawił się post reklamowy, po prostu typowe lokowanie, natomiast pojawił się również pod nim komentarz o treści. Temat rozstania na czasie, trzeba wlecieć z reklamą, a później usunąć jak TikToka, bo ludzie pytają, czy to prawda. No i z jakiego powodu pojawiło się to pytanie, tego wam nie powiem, nie znalazłem żadnej informacji. Kilka dni temu niby relacje miały wskazywać, że normalnie Natsu i Marcin Dubiel przebywali w swoim towarzystwie, ale być może detektywi TikTokowi znaleźli coś, co im na to wskazywało. Natomiast Natsu nie zdecydowała się tego pytania ominąć, a odpowiedź nie ucina domysłów, tutaj cytując: dajcie mi spokój, jesteście bez serca, to moje prywatne życie i moja sprawa, a to moja praca. Federację Prime i Fame z ogłoszonymi zawodnikami, a Don Kasjo zdradził, ile zarobił za swój pierwszy występ. Musimy trochę nadrobić, ponieważ w weekend pojawiły się informacje, że w turnieju Fame wystąpi Mateusz Don Diego Kubiszyn, Natomiast co nie jest zaskoczeniem, na gali Prime zobaczymy starcie Pawła Jóźwiaka z Don Kasjo. Z innych informacji freak fightowych to dzisiaj wieczorem odbędzie się konferencja Prime, więc powoli możemy uznać, że rozpoczyna się intensywny okres promocyjny dwóch federacji. Natomiast na TikToku pojawił się również urywek transmisji Don Kasjo, który obecnie realizuje content IRL, gdzie poinformował o kwocie, jaką miał zarobić za swój pierwszy występ w Freak Fightach, czyli wychodzi na to, że starcie z marca 2019 roku na gali Fame 3 z Adrianem Polakiem.
Jaka była najniższa wypłata za jedną walkę poniżej 10 koła? Chyba nie, ale coś w tych granicach było. Najniższa. Ja sam dostałem za pierwszą swoją walkę 16 koła kiedyś. To też uważam przy tym, co teraz zarabiam.
Krzysztof Gonciarz otrzymał przeprosiny od kolejnej osoby. Wygląda na to, że seria Perseusz jest już nie tylko na dobrej drodze, żeby przekonać społeczność internetową co do prawdziwego oblicza pomówień i sytuacji, w jakiej znalazł się Krzysztof Gonciarz, ale również na dobrej drodze do tego, żeby skompletować całkiem sporą listę przeprosin i to bez nakazów sądowych. Jak możemy dowiedzieć się z kanału nadawczego Naruciaka, jest to koniec dramy. Od czwartku dużo rozmawiał z Krzysiem i udało im się szczerze i intymnie porozmawiać. Cytując dalej, wydaje mi się, że wzajemnie się zrozumieliśmy. Krzysiek ma moje wsparcie, nie wykluczam jeszcze wystąpienia w Perseuszu, aby wyciągnąć z tej dramy pozytywny morał i w poniedziałek zadzwonię do mecenasa, aby cofnąć nasze kroki prawne. Kolejną osobą jest Prostracja, która poinformowała swoich widzów, że również udało jej się długo pogadać z Krzysztofem Gonciarzem i wyjaśnić sobie tematy zapalne. Krzysztof przekonał ją, że film na jego temat rok temu był niepotrzebny i wrzucony bez zastanowienia się nad personalną sytuacją Krzysztofa. I tutaj cytując, przeprosiłam go podczas rozmowy i przepraszam teraz publicznie. Na końcu dodała, że nie ma totalnie nic wspólnego z fałszywymi oskarżeniami, których ofiarą padł Krzysztof i nie jest częścią tego, co robią jego byłe partnerki. Krzysztof Gonciarz, podobnie jak w przypadku Naruciaka i psycholożki, przyjął przeprosiny i tutaj dodatkowo przekazał, że również po długiej rozmowie zrozumiał, że przesadził w niektórych zaczepkach, za co również przeprosił prywatnie i przeprasza publicznie. Potwierdził również, że prostracja nigdy nie była związana z organizowanymi działaniami przeciwko niemu, a ten wątek Perseusza uznaje za zakończony. Co ciekawe, z tej rozmowy zobaczyliśmy nawet rzuty ekranu pokazujące, że całość przebiegła w dobrej atmosferze i widać uśmiech, a rolę moderatora rozmowy z prostracją przyjął Dominik Boss. Ostatnie pokolenie rozczarowane. Rafał Trzaskowski odwołał spotkanie. Około miesiąc temu w czasie kampanii wyborczej mogliśmy usłyszeć próby wywierania presji przez osoby nazywające się aktywistami klimatycznymi na kandydacie zostania prezydentem Rafale Trzaskowskim. Również wtedy pojawiła się informacja o ustaleniu spotkania na dzisiaj, czyli 16 czerwca. No i okazuje się, że 2 dni temu, czyli w sobotę, ostatnie pokolenie dostało e-maila z informacją o odwołaniu spotkania i co istotne, zobaczyliśmy post o tym informujący z hasłem Trzaskowski oszukuje ludzi. Umówione miesiąc temu spotkanie odwołane w ostatniej chwili. Wczoraj znów nagranie informujące, dlaczego taka decyzja nie podoba się osobom nazywającym się aktywistami.
Po pierwsze, zostaliśmy tak wychowani, że jak się na coś umawiamy, to przyjeżdżamy. Jak przygotowuje się ktoś dla nas obiad, to na niego przychodzimy.
To są fundamentalne ludzkie zasady i zwykła życzliwość.
Co istotne, hasła, że zostali oszukani, to jakiś ich odbiór i mogą być zbyt mocne dla niektórych w stosunku do treści e-maila, jaki otrzymali, ponieważ pojawiła się tam informacja, tutaj cytując, w imieniu pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego dziękuję za zaproszenie. Niestety pan prezydent nie będzie mógł wziąć udziału w spotkaniu. W poniedziałek skontaktujemy się z państwem w celu uzgodnienia nowego terminu spotkania. Przypominając, poprzedni termin spotkania został, nazwijmy to, wynegocjowany w sposób dość specyficzny, tutaj cytując, osoby okupujące sztab Trzaskowskiego. Tak więc daleki od wymian e-mail czy też jakiejś korespondencji, a po prostu działaniem. Zobaczymy więc, jaki będzie nowy zaplanowany termin, a tak naprawdę jak odległy, bo to naprawdę może tutaj też być kluczowe. No i na koniec bardzo pozytywny news. Robert Kubica wygrał jeden z najtrudniejszych i najważniejszych wyścigów świata. Nawet jeśli zbytnio nie interesujecie się motoryzacją, czyli podobnie jak ja, a tak naprawdę to sportami motorowymi, to być może gdzieś kiedyś obił wam się o uszy 24-godzinny wyścig Le Mans, oceniany jako zdecydowanie jeden z najbardziej prestiżowych i zarazem wymagających, co dokładnie opisał Cezary Gutowski, czyli dziennikarz związany z tą branżą, który również nie krył emocji związanych z tak historycznym wydarzeniem.
Polak wygrywa w jednym z najważniejszych wyścigów świata, w 24-godzinnym wyścigu Le Mans, wyścigu o ponad 100-letniej tradycji, w jego 93. edycji, w klasyfikacji generalnej, 14 sekund przed drugą załogą, w niefabrycznym samochodzie, czyli niepriorytetowym, pokonując dwa priorytetowe Ferrari i także Porsche numer 6.
Co istotne, oprócz Roberta Kubicy samochód prowadził również dwóch innych kierowców, reprezentant Chin i Wielkiej Brytanii. Linię mety przejął Robert Kubica, w którego karierze jest to zdecydowanie tym bardziej niesamowity sukces, biorąc pod uwagę wypadek sprzed 14 lat, który zagrażał życiu oraz wymagał skomplikowanej operacji ręki, a następnie lata walki o powrót do Formuły 1. Widzimy się jutro jak codziennie po godzinie 6 rano tutaj na kanale. Tu jest materiał z soboty, wczoraj nie było, ale prawie codziennie takie filmy są właśnie tutaj. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.